Próbowałem sobie przypomnieć, kiedy po raz pierwszy mój ojciec przywiózł mnie do Cyfronetu, czy też przyprowadził, bo tego nie pamiętam dokładnie. Nie pamiętam, który to był rok. Może siedemdziesiąty ósmy, na pewno nie później, może wcześniej, kiedy byłem w Cyfronecie po raz pierwszy. I pamiętam ogromne wrażenie, jakie zrobiło na mnie to, co w tamtym czasie do mnie o Cyfronecie mówił. Że to jest takie miejsce, gdzie stoi takie urządzenie, komputer, które zajmuje cały ten budynek. A to był ten żółty, obity, żółt, znaczy żółtą blachą obity budynek przy Parku Jordana. Tam wtedy była siedziba Cyfronetu. Tam był wtedy ten komputer, chyba pierwszy. Mówię o tym osobiście, bo w jakimś sensie już jako dziecko mogłem tą historię obserwować. Tak, tam mój tata jako wtedy młody pracownik naukowy jeździł, zawoził swoje obliczenia po to, żeby tam je zrobić, czy też po to, żeby się tam policzyły, jak to mówił. Musi mi się job policzyć, mówił do mnie, pamiętam. Miał albo karty perforowane, jak Państwo też pewnie pamiętacie, przynajmniej niektórzy. Miał też takie wielkie bloki, te duże takie, z wydrukami swoich jobów, właśnie programów i tam gdzieś to wszystko było liczone. Znakomicie pamiętam te czasy. Dzisiaj Cyfronet jest w innym miejscu. Poznałem ten mur, panie profesorze, na którym te graffiti z Ojcem Świętym są. To skojarzyłem to miejsce, gdzie teraz znajduje się siedziba Cyfronetu. Chcę z całego serca pogratulować i podziękować tego znakomitego rozwoju. Chcę pogratulować. Muszę Państwu powiedzieć, że kiedy jechałem tutaj na to spotkanie, to usiłowałem sobie przypomnieć te wydarzenia, bo ja rzeczywiście moją pierwszą wizytę w Cyfronecie pamiętam jak przez mgłę, dlatego no nie ma w tej chwili na sali mojego ojca, nie widzę go, ale pewnie może by mi przypomniał, w którym roku to było. Wydaje mi się, że na pewno nie później niż w siedemdziesiątym ósmym, na pewno nie, bo ja pamiętam jak przez mgłę ten pierwszy raz, kiedy w Cyfronecie byłem. I wydawało mi się, że tamten komputer wtedy nazywał się Sun, ale, ale mogę się mylić, bo może chodzić o komputer, który stał w innym miejscu. Nie było dzisiaj w ogóle tej nazwy wśród tych, które zostały, które zostały podane. Pamiętam natomiast na pewno, że mówił mi, że ten komputer zajmuje cały ten budynek, co muszę Państwu powiedzieć, było dla mnie kompletnie niewyobrażalne wtedy i nie, nie, nie myślałem, jak, znaczy jak to komputer może zajmować cały budynek, w ogóle co ten komputer robi, liczy, no ale <laughs> jak liczy i po co? To liczenie, proszę Państwa, rzeczywiście systematycznie przesuwało nas w rozwoju i doprowadziło, no, doprowadziło nas między innymi do tego, gdzie jesteśmy dzisiaj.